Was bardzo serdecznie, z tej strony Viper i dzisiaj troszeczkę inny odcinek z nowej serii, mianowicie o ASG. Jest ze mną Apache.
Dzień dobry.
Pierwszy karabin, jaki będziemy testować, jest to Mossberg 500. No to karabin jest ogólnie dość solidnie wykonany. W powiedzmy chyba z 80% jest wykonany z ABS-u. Metalowe są jedynie części, ten wspornik lufy, okładka na lufę i to chyba by było tyle z metalowych części.
Kolba jest jeszcze obciążona chyba.
No, możliwe, że kolba jest obciążona, ale magnes tego nie chce wyczuć. No to chyba tyle z mojej strony, a resztę powie Wam Apache.
Więc tak, karabin ogólnie jest solidnie wykonany. FPS-y przyzwoite, 300 do 350, zależy jakich kulek używamy. Na 0,20 dochodzi do 300, 0,15 350. Polecam używać 0,20, gdyż lepiej lecą. Jego oryginalna replika, jego oryginalny karabin jest wytwarzany w Stanach Zjednoczonych. Waży do 3 kg. No, replika waży do kilograma, może półtorej, nie więcej. Długość się zgadza, wielkość karabinu jest idealnie odwzorowana w replice. O czym można jeszcze powiedzieć? Hop up jest ustawiany, jak widać. Naprawdę działa przyzwoicie.
Dodam jeszcze ze swojej strony, że karabin jest ładowany poprzez przeciągnięcie tego zamka. To jest fajną animacją. No to za chwilę dokonamy sobie testu strzeleckiego. Wykonamy test na dwóch puszkach po napojach energetycznych, jednej pustej, drugiej pełnej. Zapraszam do oglądania. Wystarczy.
Witamy już na podsumowaniu. Karabin w pustej puszce, no wyraźne wgnioty zrobił. Puszka jest ewidentnie pognieciona. Przyjęła jakieś 7 kul. Warto też dodać z naszej strony, że strzeliliśmy z kulek 0,15. Jak Apacz mówił, lepsze są 0,20, ale akurat takich nie posiadamy. No to puszka została tak zmasakrowana. Dziury się nie zrobiła, strzelaliśmy z odległości 10 metrów. Zaś pełna puszka przyjęła 4 strzały i widać tutaj 4? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 przyjęła i widać wyraźne wgniecenia.
Warto dodać, że w magazynku mieści się 12 kul, co jest zbliżone dosyć do oryginału. W oryginale jest od 6 do 10, zależy od rodzaju broni. Rodzaju, od modelu po prostu.
My się już z Wami żegnamy i zapraszamy na kolejny odcinek, w którym zobaczycie Berettę.